Dzień dobry kochani, witajcie w środę. Dzisiaj wyjątkowo byłam na zakupach, dlatego że tak postanowiłam, że no jutro muszę jechać jeszcze na zakupy, bo będzie bazarek smaków w Krakowie, na to czekam, więc jutro pojadę na takie właśnie bazarkowe rzeczy. No i myślę, że jutro kupię znicze. Natomiast dzisiaj byłam w Lidlu na spożywcze rzeczy i zrobiłam zakupów, tak myślę, że na 2 tygodnie, że za tydzień nie będę musiała znowu jechać do Lidla. Tak więc pokażę Wam, co tutaj kupiłam. No i tak jak właśnie mówię, tutaj kupiłam więcej rzeczy, żeby mi właśnie na 2 tygodnie starczyło, więc przechodzimy do sedna. Tak. Trochę rzeczy ogólnie tutaj, tak, trochę rzeczy mam nowością dla mnie, bo wcześniej ich w Lidlu nie widziałam, bądź po prostu nie chciałam ich widzieć, więc trochę nowości, trochę już jest świątecznych słodyczy, które muszę schować, żebyśmy nie zjedli, żeby czekały do świąt, bo z reguły wiem, że tak jest, że jeżeli się nie kupi wcześniej tych słodyczy, to później już ciężko dorwać tak typowo przed świętami. Wiem, że to jest jeszcze za wcześnie, ale ostatnio oglądałam już pierwsze haule świąteczne u dziewczyn na kanałach różnych, więc no nie dziwię się w sumie, że w sklepach w praktycznie każdym już są święta, bo sami napędzamy jakby ten przedświąteczny, wcześniejszy ruch sklepowy. No ale w każdym razie, co kupiłam? Z nowości wzięłam bio serki dla Mikołaja, dlatego że jemu ostatnio zauważyłam, że przyjadły się jogurty jako tako z płatkami. Natomiast jeżeli ma jogurt naturalny i dodam mu jakiś kawałek owoca bądź czegoś, no to zje. I tak stwierdziłam, że teraz właśnie tutaj jest bio, mają całkiem dobre składy te bioserki twarogowe, bo tutaj ma dodatek moreli, bananów, truskawek, malin, no i z mlekiem odtłuszczonym. I tutaj tak naprawdę nie ma nic takiego, co mogłoby być, wiecie, jakimiś tam sztucznymi barwnikami bądź tego typu rzeczami, więc przepraszam, mam nadzieję, że będzie jadł. No i tak jak mówię, tutaj mam świąteczne rzeczy, to są właśnie najpyszniejsze takie batony marcepanowe i właśnie one są w czekoladzie deserowej, to jest bardzo dobre. I tych batonów mam gdzieś dwa. Wzięłam również 4, tutaj mam 3, nie, 4. Wzięłam również 4 takie bagietki do wypieku, dlatego że jest taki czas u nas jesienny, że czasami chce się takich cięższych rzeczy, no i czasami właśnie potrzeba takich i coś innego zjeść, więc wzięłam, żeby były w zapasie. One mają długą datę ważności, w lodówce mogą leżeć. Coś, co już Wam pokazywałam i mam też dwie sztuki tych ciastek, ale nie wiem gdzie jest. Te keto miękkie ciasteczka, one są wyśmienite. W Lidlu są, także widziałam je nawet też chyba w Rossmannie.
Z tego co chyba tak mi się o oczy obiło, więc w Rossmannie też są i nie wiem, czy mi tutaj widzicie, chyba widzicie. W Rossmannie też są, także jeżeli coś, to Lidl, Rossmann, Keto, miękkie ciasteczka, one też mają dobry skład. Warto spróbować. Pesto i tego pesto mam dwa razy, dlatego że ostatnio, jak wiecie, <laughs> miałam fazę na pesto właśnie takie z pomidorkami, z awokado. No i zużyłam te, co miałam, ostatnio też kupiłam, ale też praktycznie zużyliśmy, więc wzięłam dwa te z Lidla. Te z Lidla jednak są najlepsze, te zwykłe, bądź jeszcze są z tygodnia włoskiego. Właśnie też dobre te pesta. No i ze świątecznych. Ciasteczka korzenne to są też takie genialne ciasteczka, bardzo dobre. Co prawda nie mają dobrego składu, ale wiecie, raz zacząć można. Makaroniki, bo mój mąż chciał, ale zazwyczaj makaroniki braliśmy z marki Deluxe. Z tej marki jeszcze nie mieliśmy makaroników, więc będziemy testować. To tak właśnie do lodówki sobie muszę porozdzielać rzeczy. Nowość dla mnie, ravioli bio z grzybami. Ogólnie nie pamiętam, żebym jadła ravioli tak naprawdę. No i tak stwierdziłam, że wezmę, że może akurat uda nam się coś zrobić. Mam zamrożone grzyby, więc może by taki sos śmietanowo-grzybowy zrobił do tego ravioli i tak myślę, że byłoby to dobre, natomiast jeszcze nie wiem. Ma długą datę ważności, więc coś z tego zrobimy, a jak nie, to po prostu zjemy sami. Wzięłam dwa razy makaron spaghetti, bo taki świeży bio właśnie. I też właśnie mam zamiar zrobić makaron spaghetti, więc no będzie jak znalazł. Myślę, że w tym tygodniu bądź następnym, czy tam jeszcze w następnym, zanim pojadę, to no jeszcze zdążymy zużyć. A tutaj mam tagliatelle makaron bio. No, też jest. Ogólnie składowo te makarony są dobre, bo mają 70% mąki pszennej, przepraszam, pełnoziarnistej z pszenicy twardej, wodę, 5% jaja z rolnictwa ekologicznego i to wszystko, więc całkiem niezłe. Napój owsiany wzięłam sobie z Vemondo tym razem, bo nie było z Alpro. No a mi się już tam kończy, więc sobie wzięłam i to jest barista, czyli dobrze się pieni podobno. Natomiast sprawdzimy, co ja tu jeszcze mam. Mini calzone. Przepyszne właśnie calzone są w Lidlu, więc jeżeli macie ochotę, one są właśnie na tych wszystkich tam wypiekach. Tu jest właśnie to drugie ciasteczko. 3 razy kasza bulgur. To tak, żebym właśnie w zapasie miała. Ostatnio ta kasza bulgur nam też idzie, więc no zużyjemy na pewno. Tu mam właśnie drugie to pesto, co ja tu jeszcze mam? Pronto do mebli i do podłóg Sidolux, gdyż Pronto nie było, więc wzięłam Sidolux. No i mam jeszcze 3 oliwy z oliwek, bo ja oliwę z oliwek używam do wszystkiego, nie używam oleju czy tam margaryny, używam oliwy z oliwek. Wszystkie były w tych samych cenach, więc wzięłam 3 różne. Jedną mam z Prima Donna, oliwa z oliwek najwyższej jakości z pierwszego tłoczenia. I tutaj mamy z Włoch, więc taką mam jedną. Jedną mam też włoską z tej firmy Italiamo i wydaje mi się, że jej jeszcze nie miałam. Też jest niby włoska. Ogólnie te oliwy wszystkie były po 17,99. Także no wzięłam, bo nam oliwy, tak jak mówię, idą i no my lubimy wszystko na oliwie smażyć, czy tam dodawać oliwy, więc to, no to nam schodzi ta oliwa. No i ta, którą zawsze zazwyczaj kupowałam, to jest też z Prima Donny, ona zawsze też jest. Pamiętam jeszcze 2 albo 3 lata temu kosztowała 14,99, teraz już 17,99. Natomiast to jest dobra oliwa i do smażenia, i właśnie do jedzenia na zimno, więc no to są dobre. Dobra, jedną siatkę mamy z głowy. W drugiej siatce mam standardowo, jak co normalnie zawsze. Czekajcie, bo sobie to muszę rozpakować trochę inaczej. W drugiej siatce mamy ręcznik papierowy Mola. Ogólnie była jakaś promocja na ręczniki papierowe i miał być duży, tańszy, natomiast tylko ten z Moli był tak naprawdę ręcznik papierowy. Co ja tu jeszcze mam? Dobra, tu jeszcze mam dużo jogurtów. Widzicie jogurty? Tak, widzicie jogurty, <laughs> więc tu mam jeszcze dużo jogurtów. Tą Activię biorę ostatnio. No i tutaj mam jeszcze skyry dla męża. Więc to tak. Więc no tak jak mówię, na 2 tygodnie powinno nam to wystarczyć. Ostatnio też byłam jakoś 2 tygodnie temu i wzięłam też takie większe zakupy i w tamtym tygodniu nie musiałam jechać do sklepu. Więc no chyba ostatni, tak teraz będę chyba co 2 tygodnie jeździć na te zakupy. Co ja tu jeszcze mam? Czekajcie. Tu mam paragon. Wzięłam seler naciowy, bo tak myślę, że czas już jest na takie koktajle. Więc myślę, że zrobimy sobie bagietkę czosnkową. Tutaj mam dwie te bułeczki takie bio.
I dwie ziemniaczane. Bananki i to jest w sumie tyle z owoców. Banany tylko z owoców wzięłam, bo było bardzo dużo przebrane. Pomidorki koktajlowe wzięłam. Takie czokokulki wzięłam na spróbowanie. Ogólnie to chyba było jedno z najtańszych rzeczy, jakie były w Lidlu, bo kosztowało chyba 2,59. Więc marchewkę bio wzięłam też taką, bo nie mam akurat marchewki, więc no wzięłam. I tutaj mam jeszcze co? Czyścik do zmywarki. W Rossmannie byłam i w Rossmannie wzięłam pistacje do spróbowania, bo ogólnie w Rossmannie te pistacje są tańsze, natomiast no są mniejsze porcje są tych pistacji, natomiast sprawdzę, zobaczymy, może będą dobre. W Lidlu dwa razy pistacje, tak jak mówię, na 2 tygodnie. Teraz ostatnio nam te orzechy bardzo idą, więc pewnie i tak braknie tych orzechów, bo Mikołaj też bardzo dużo tych orzechów chce jeść. Tutaj mam orzechy laskowe. Ziemne jeszcze mam z ostatniego czasu, więc jeszcze tam nam zostaną. Tutaj mam figi suszone i morele chyba suszone brałam, albo i nie. Nie, chyba nie. Coś nowość, to są żelki cynamonowe, też już z tego świątecznego, cynamonowo-piernikowe, ze świątecznego tego działu. I bardzo dobre ziemniaczki marcepanowe, więc to Wam też polecam, bo teraz są zawsze i zawsze je bierzemy. Paprykę czerwoną wzięłam dwa razy. Tutaj właśnie mam drugi ten batonik marcepanowy. Bio, syrop klonowy. Ten syrop jest jeden z lepszych, które jedliśmy. Syropu klonowego używamy praktycznie do właśnie pancake'ów. Mój mąż chciał tam pancake'i, więc może będziemy w piątek robić. Z nowości wzięłam chipsy, smak pomidor z bazylią. No bo Mikołaj już ogólnie ogarnia, że chips to jest chips i chce czasami sobie mówić, no ja chcę chipsa czy tam jakąś taką przekąskę, więc dam mu coś zdrowszego. No i jeszcze wzięłam frytki, żeby były w zamrażarce, bo czasami jak nie mam czasu na właśnie obiad, no to szybko frytki i coś tam jeszcze do tego, więc no to tak. I to chyba tyle, nie? Tak, to by było na tyle z zakupów. Do Rossmanna poszłam ogólnie tak, żeby zobaczyć, czy są jakieś promocje, natomiast nic nie było. Wzięłam tylko te pistacje w łupinie z Rossmanna. Dobrze, to tyle w dzisiejszym filmie. Dzisiaj krótko i na temat i znowu haul zakupowy, natomiast chyba dawno już nie było takiego typowo stricte haulu zakupowego, więc no może coś podpatrzyliście i jeżeli coś Wam wpadnie w w ręce w Lidlu, bo nie zawsze tak jest, że ja na przykład patrzyłam z gazetki Lidla i szukałam biomusli, były podobno na promocji i właśnie chciałam kupić i nie było, więc w sumie nigdy już jeszcze nie widziałam biomusli właśnie tych kulek w Lidlu, bo gdyby były, to bym je wzięła, ale nie widziałam i dzisiaj też szukałam i nie było, więc coś, co jest w gazetce, nie zawsze jest w danym Lidlu. No, u mnie nieduży jest ten Lidl, natomiast no i tak godzina mi zeszła, zanim objechałam wszystkie te regały. No, więc to tyle. Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, jeżeli jesteście pierwszy raz, subskrybujcie kanał. Jeżeli filmy Wam się podobają, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz. Przypominam Wam jeszcze o tym, że trwa rozdanie. W poniedziałek ogłaszam wyniki. Dwa filmiki wstecz, mówię, co Wam rozdaję. No i co, i tak jak mówiłam, dobijamy do 1000 subskrybentów i będzie kolejne rozdanie. Także dziękuję jeszcze raz, no i do zobaczenia.